Hej, hej, z tej strony ExtraWojtas, a dzisiaj taki króciutki filmik sobie zrobimy, bo dokładniej poradnik, a poradnik na temat jak sobie zmienić to tło w tle, jak niektórzy mają niebieskie tło, to jak to zmienić, żeby właśnie tu był taki księżyc, a tu taka rakieta kosmiczna, co teraz Fortnite wprowadził. Więc tak, wchodzimy w ustawienia, klikamy sobie to, ustawienia i teraz tak, przechodzimy do tej zębatki u góry i patrzymy na języki, język i regiony. Widzimy tutaj język i musimy sobie kilka razy poprzestawiać język. I teraz tak, przestawiasz na francuski, ktoś sobie zastosuj. Klikasz A, zastosuj A. Znowu na angielski na przykład, klikasz A, zastosuj, cyk. Teraz na brazylijski, przetwarzasz A i na przykład teraz znowu, oj, o, znowu na polski. Potwierdź. I będziecie mieli takie tło z tyłu. No i to chyba, widzowie, tyle. Nie był to długi odcinek, ale chciałem, żebyście zobaczyli, jak to jest, bo naprawdę to jest bardzo fajna opcja. Dziękuję za, za oglądanie, mam nadzieję, że przydałem się Wam. No, do zobaczenia, subskrybujcie i lajkujcie. Pa, pa!